Przyleciała kukułeczka z ogrodu, z ogrodu, obudziła córny łódzka za młodu, za młodu. Wisieneczko czerwona, czerwieniuśka wisienka, będę kochał i całował, kiedy będziesz moja. Wisieneczko czerwona, czerwieniuśka wisienka, będę kochał i całował, kiedy będziesz moja. Kukułeczka sprytna była, stukała, pukała, obudziła me serduszko, oknem wyleciała. Wisieneczko czerwona, czerwieniuśka wisienka, będę kochał i całował.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich wcześnego ranka. Siewnik jak za mną widzicie już przygotowany, a więc moi drodzy, zaczynamy siewy żyta. W tym roku dzielimy to na dwa etapy, czyli w pierwszej kolejności będzie siew żyta, a w następnym będzie siew pszenicy, no ale tam jeszcze trzeba będzie pod nią zaorać, bo nie mamy nic przygotowane, a więc zaczynamy. Małe, szybkie modernizacje wyszły w siewniku, jeszcze wczoraj po nocy robione, zakupione zagarniacze, tak jak w tych nowocześniejszych siewnikach, nie takie zwykłe. Wszystko na szybko zrobione, ale powinno działać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Na razie ciężko powiedzieć, trzeba wjechać w pole i zobaczyć. No i co, wszystko gotowe, chyba możemy ruszać. Siewnik mamy ustawiony, wczoraj robiona próba kręcona na około 115 kg, tak wyszło z próby. Zobaczymy, czy zawyży, czy zaniży, bo w ubiegłym roku coś mi okłamywał siewnik na życie. Pszenicę pokazywał idealnie, a właśnie z żytem był jakiś problem. Także jedziemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No grabki powinni zaciągać ładniej, lepiej niż te oryginalne, które są zdemontowane. Na dwie śruby tylko przykręcane, zdemontowany obciążnik w razie trzeba by było do rzepaku na przykład. Także no, jak wszystko będzie ok, nie trzeba będzie żadnych przeróbek. Oczywiście wiedzie kolor jakiś odpowiedni do tych grabek. A stare tutaj sobie mamy nowe. A tutaj właśnie mamy te oryginalne z Fiony, z Nordstrina grabki, które no po prostu robią nam takie rządki jakby, nie? Tu na ładnie uprawionej ziemi, na tej mojej lekkiej ziemi powinno wychodzić płasko. Dobra, ruszamy, widzimy się, moi drodzy, na polu, nie ma co przedłużać. No i jeden przejazd zrobiony i grabki, wam powiem, sprawdzają się perfekcyjnie moim zdaniem.
Nie ma o co się czepić. Idealnie to wychodzi. Pole nie jest, tutaj właśnie było żyto. Słomy tutaj się nie udało idealnie przeorać. A zobaczcie, jak na tym polu to wychodzi. No moim zdaniem lala. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Siejemy dobrze i teraz można od miedzy. Zawsze jest problem z tym pierwszym przejazdem, bo wiadomo, zawsze dar nie złapie. I tak jak i tutaj to jest, ale ogólnie zobaczcie, pole tutaj naprawdę nie jest fenomenalnie zaorane. I nic tu nie było szykowane i to ładnie idzie dzięki zestawowi. No i ten kawałek powoli kończymy, przenosimy się na inny za chwilę, na kawałek bezorkowy. Myślę, że tam byłoby jeszcze lepiej, będzie jeszcze lepiej, bo podkreślam cały czas, moi drodzy. Tutaj mamy taki jakby, no, dzierżawa drugi rok, gdzie dopiero pierwszy rok glifosatem pryskane, no tak pesz, nie pesz, no tutaj masakrycznie było. W ogóle dziwię się, że to daje się siać zestawem bez żadnej uprawy i to wychodzi w miarę ładnie. No, mała modernizacja w siewniku, po nocy, na szybko, a jednak działa, przynosi rezultaty. No i tak, lecę już na kolejną działkę, tutaj przejeżdżałem koło domu, zasypałem sobie. Tak jak tam wspominałem, jakieś 115, 110 mniej więcej wychodzi nam do wysiewu. Tutaj działka, która zrobiona bezorkowo, leży, czeka na siew pszenicy. Tutaj żyta nie siejemy, tylko tu pójdzie pszenica. A my lecimy, a i tutaj klina mijaliśmy, to klin jeszcze będzie z żyta. Tak też, wiecie, dużo staram się ustawiać pod opryskiwacz. Opryskiwaczem robię 3,5 hektara, także idealnie mi wyjdzie hektar 10, hektar 40 i hektar. Łącznie da nam 3,5 hektara akurat na opryskiwacz na pszenicę. I tak samo tam była z żytem 2,10 chyba. Tutaj będzie 90 ary, to mamy trójeczkę i tutaj 25 ary. Także wszystko staram się ładnie sobie już poustawiać pod jeden opryskiwacz, żeby nie było już tutaj takich, wiecie, Potem jeżdżenia na pusto, nie? Jakieś na przykład ponad 3,5 czy 4 z hakiem jak wyjdzie. No bez sensu wylewać opryskiwacz, a potem jechać jeszcze robić tego resztę, nie? Także tam dolewać 100 litry, także trzeba sobie też uprawy dostosowywać tak, te działki, żeby to jakoś tam się zgrywało, tym bardziej, że te działki wszystkie blisko domu i to takie, jak ja to mówię, pierdolniki arowe, półtorej arowe, także. Ale najważniejsze, że blisko siebie. I mamy, moi drodzy, działkę uprawianą, był film z tego, uprawianą bezorkowo. Torfowa działka, wydaje mi się, że tutaj powinno się siać lepiej, bo lepiej jest, jeśli jest uprawione talerzówką, niż tak jak tam świeżo po orce, a to powiem wam, że tak moim zdaniem majstersztyk, że tam się dało tak ładnie zasiać, ponieważ tam działka była zachwaszczona, zaperzona, a mimo tego bezpośrednio w orkę zasieliśmy. Tutaj bez orkę, czyli stalerzowane po żniwach, opryskane glifosatem, bo też ta działka była zachwaszczona i teraz uprawione talerzówką na około 15-20 cm. W tym roku postanowiłem, że nawozy NPK idą na górę, dlatego że jedziemy agregatem, robimy, można powiedzieć, trochę głębiej, nie bezpośrednio pod siewnik, czyli to będzie tak jakby, można powiedzieć, coś pomiędzy pod pług nawozem, a coś pomiędzy właśnie bezpośrednio pod siewnik. Także no to takie powiedzmy na te 5-10 cm podejrzewam, że nawóz schowamy. Nie pod pług, bo powiem wam szczerze, ja nie zauważyłem znacznej różnicy, więc w tym roku postanowiłem, że zrobię tak. Nie ma jakichś przeciwwskazań też co do tego dawania pod pług, po prostu ja nie zauważam u siebie jakiejś znaczącej różnicy dawać nawóz NPK pod pług albo pod agregat. Niektórzy wiem, że dają bezpośrednio pod siewnik, wtedy jest nawóz najpłyciej, najgłębiej jest pod pług. Ja to uśredniłem, idzie pod agregat, potem dopiero agregat to przemiesza, idzie to pod siewnik, na to wysiewa ziarno, czyli mówię około 10 cm plus minus nawóz schowamy. Różne są teorie, wiecie, no mówię wam o swoich odczuciach, także no każdy ma prawo do swoich założeń. Ja osobiście u siebie różnic jako takich nie zauważyłem, jeśli chodzi o zboża. Wiadomo, w rzepaku nawóz koniecznie moim zdaniem musi iść pod pług, żeby tutaj ładny tworzył się korzeń palowy w rzepaku. Zboża trochę, no ja wiem, że to nawet do pół metra czy do metra te mikrokorzenie pszenicy potrafią sięgać, ale no mówię, ja to mówię teraz to tak jak co u siebie zauważyłem. NPK wysypany.
Coś tam go trochę widać. Na bogato nie sypaliśmy, pod żyto 150 NPK. Wiadomo, mniej wymagająca uprawa niż pszenica, niż rzepak. To nie jest to połowę tego, co pod rzepak sypiemy, także... Co jeszcze? No i oczywiście pod 12-metrowy opryskiwacz. Oczywiście zaczynamy z połóweczki, żeby nie marnować nasion. Można by nie bawić się, ale ja zawsze wyłączam pół siewnika przejazd, potem tą połówkę nakładam całym siewnikiem i rysuję ścieżkę, 3 przejazdy ścieżka. Tak to jest u mnie i się pięknie zawsze zgadza wszystko pod opryskiwacz 12-metrowy. Żyto, tak jak mówiłem, po drodze jadąc tutaj zasypane jest. Ponad 100 kg wysiewamy około 115 na hektar. Czy dużo, czy niedużo, no z centrali wychodziło 80-90. Rok po centrali wydaje mi się, że no zwiększenie tej dawki jest konieczne, ale też nie do przesady, tak jak niektórzy na 150-160 chcą zwiększać, bo myślą, że jak gęściej, to gęściej zasieją, to więcej urośnie. Niestety tak to nie działa. Także no cóż, nie ma tego dużo, 3,30 niespełna żyta, także szybka zabawa, agregat. No i oczywiście tak jak te zagarniacze, powiem wam, może teraz to nie wygląda fajnie, bo to tak mówię, wczoraj po ciemku robione na szybko, ale zdają super egzamin. Nie wiem, czy już wspominałem, jedyne co mocowania zrobiłem na środku między przedostatnią a ostatnią leją, po to, żeby, znaczy obawiałem się, bo widzicie, zagarniacz, wy na kamerze tego nie zobaczycie, łapie brzeg koła. Bałem się zrobić, żeby łapało mi całe koło, bo myślałem, że będzie mi, rozumiecie, zagarniało tak ślad, że na miękkiej ziemi nie będę widział przejazdu. Sieję bez znaczników, ja się zawsze sugeruję przejazdem koła. Przejazd koła 30 cm przednie koło od tylnego wychodzi idealnie, nie ma mijaków, nie ma nakładek, więc w tym siewniku, tak jak się nauczyłem, mi znaczniki nie są potrzebne. A więc tak to wygląda. I bałem się właśnie, że będzie mi zagarniało za mocno, a powiem wam, że można było przesunąć otwory, wiercić tutaj, żeby było na środku lei, akurat zostawałaby mała sznitka na znacznik i nie byłoby takich przejazdów. Potem wam tutaj na tej miętszej ziemi pokażę, o co chodzi. Także no cóż, proszę państwa, zaczynamy ten kawałeczek, bo zaraz dobiega do końca, zasiejemy to, zostanie klin 25 ary i po zawodach. Trzeba się brać za orki pod pszenicę.
No i tutaj, moi drodzy, widzicie właśnie, jak ładnie wychodzi, a widać trochę przejazdy. No ale no cóż, no nie będę już tego przerabiał. Po agregatach talerzowych, zestawach też widać przejazdy. Ale ogólnie zobaczcie, jak ta ziemia jest uprawiona. Pole nieorane, podkreślam, nieorane pole. Wygląda czasami dużo lepiej niż pole orane i to kilka razy, także no, co mam wam powiedzieć. To akurat jest dobrze, no. Kilka przyjazdów i zaraz mamy zasiane. Tutaj jeszcze raz potem odbijemy. Tu oczywiście żyta musiałem zrobić. Tu ścieżki nie było, może potem jeszcze cofnę. Zobaczymy, co tutaj się dzieje w siewniku. Nie idzie wcale nic za dużo. Wszystko jest git, można powiedzieć. No ale tu jeszcze trochę mamy zasiania plus klin, także trochę powinniśmy tutaj jeszcze wysiać. Parę przyjazdów i po polu, no bo to wiecie, dwójka w 80, 3 metry szerokości. Ścieżki teraz widzicie, światła się świecą, załączone są ścieżki. Sprawdźmy może, czy one działają. Tylko czekajcie, żebyśmy to wszystko ujęli. Czy teraz rolki żółte powinny się nie kręcić. No i stoją w miejscu. Jedna i druga. Także rolki działają.
Z tym nie ma problemu. No i co? Parę przyjazdów i będziemy mieli wysiane. Co tu już zostało? Połowę pola mamy pewnie, coś takiego. Także nie jest źle. Ustawienie Fiony, jakby komuś to było potrzebne. 7. pozycja. Tak jak mówiłem, wychodzi nam jakieś 115 kg na hektar, także jest dobrze. Grabki, nic tutaj się z nimi nie dzieje. Farba się jedynie co poizdzierała. No i tutaj więcej. Jedyne co można było, tak jak podkreślam, zrobić, to je rozsunąć trochę. Ale no, teraz chociaż wyraźnie widać ślad koła. Widzicie, o! Ostatnio lej można było je obarczyć, ale to mówię, szczegół. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, bo pole wygląda dużo lepiej po tych zagarniaczach niż po zagarniaczach tych właśnie oryginalnych. I co najważniejsze, one do rzepaku będą robić robotę, bo tamte grabki są za ciężkie, za duże do rzepaku, a bez grabek jest taki problem, że tylne leje mocno przysypują przednie leje, bo ja sieję każdą leję. No można by jeszcze próbować właśnie siać co drugą, ale ja nie jestem tego zwolennikiem, to raczej na cięższych ziemiach siew co drugi, nie, co drugą leję, nie na lekkich, co drugą. Na lekkich powinno się go siać gęściej, jeśli chodzi o międzyrzęda, ale to też każdy ma jakieś tam swoje przekonania. Rzepak rzepakiem, my dzisiaj skupiamy się na życie, także już niewiele zostało i zaraz będzie finish z tym żytem. No i cóż, działka na torfach, to zawsze było ciężko uprawić, wszystko się tu oblepiało, zalepiało. <laughs> To mamy zasianą perfekcyjnie moim zdaniem, no naprawdę nie ma się już o co tutaj czepić. Jest naprawdę zrobione ładnie. Zestawik wypełnił swoją rolę. Jak na stole zrobione, zasiane, żadnego ziarka nie jesteśmy w stanie znaleźć na polu. Także no jest zrobione tak jak być powinno, moi drodzy. A więc przenosimy się już na ostatni klinik, 20 parę ary i zakończamy siewy żyta, które no sprytnie przychodzą, ładnie to wszystko wychodzi i tak jak powtarzam, pole robione talerzówką, bezorkowo i tutaj naprawdę nie ma żadnej różnicy. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze w plonie. No i tak, klinek zasiany, 25 ary. Bardzo ładnie też tutaj wyszło. Zestawik świeżo tutaj, świeżej orany już nie nagrywałem, bo tutaj jest tyle kręcenia, że tu się nie można skupić na niczym, no tylko hamulec, gaz, wsteczny przód i to tak na okrągło. No i cóż, siewy żyta zostały zakończone. Coś tam nam trochę tego żyta chyba zostało, czyli nie poszło 115, wyszło jednak trochę mniej. Fiona nas troszeczkę oszukała w życie, tak jak w tamtym roku. Nie wiem, czekajcie, muszę opuścić. W pszenicy pokazuje idealnie, a w życie jednak trochę gdzieś Trochę coś tam oszukuje. Nie jest to dużo, no ale no myślę, że coś około 40 kilo gdzieś, 30 kilo może zostało, czyli wysieliśmy około 110 na hektar, tak podejrzewam, że to tak wyszło. Tak mi się wydaje, może nawet nie zostało, może 20 zostało, no ciężko powiedzieć, zobaczę, wysypię to, bo wtedy będzie można zważyć dokładnie co zostało, tak to ciężko na oko. Grabki się, nie, myślałem, się poluzowały. Także widzicie, patencik przetrwał siewy w dwóch różnych po dwóch różnych metodach uprawy były siane, jak i w jednej, tak i w drugiej. Jest to bardzo dobry siew agregatem. Jaka różnica? A taka, że tu gdzie była bezorka, jest po prostu bardziej jednak twardo jest, siewnik, ciągnik stabilnie idzie, a tutaj właśnie głęboka orka. No tutaj też taki piasek mamy typowy. No to powiem wam, że tutaj no 80 miała co robić. Tak samo zresztą i tam na niektórych ujęciach było widzieć, no agregat idzie. Super opcją było zrobienie na pływaku, pływającą opcję na wahaczu całym tym, bo czasami jeszcze ciężej, czy coś się delikatnie przypycha, jak jakieś słomę mamy. Podnośnikiem podnoszę, nie podnosząc siewnika i to jest mega, mega zaleta agregatu. No i cóż, chyba nie ma co tu więcej przedłużać. Odcinek trzeba zakończać, siewy żyta zakończone. Czekamy teraz na wschody, mam nadzieję na ładne wschody po agregacie. No i cóż, zabieg herbicydowy i zapada żyto w sen zimowy, aby nam rosło i nie wymarzło i na wiosnę dokarmiamy, nie? I jak to mówią, od nowa cała zabawa. Także dziękuję za uwagę. No i cóż, zapraszam na kolejne odcinki, teraz dużo się dzieje. Mieliśmy co? Mieliśmy orkę, porównanie dwóch metod, mamy siewy. Teraz subskrybujcie kanał i zostańcie na dłużej, bo będziemy testować odkładnię śrubową w pługu polskim Bomet. Także jak kogoś to ciekawi, jak kryje, jaka różnica, zapraszam na kolejne odcinki. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, na razie, cześć.